Cześć, witam Cię serdecznie na kanale Holistica. Dzisiaj przedstawiam Ci część pierwszą krótkiej jogi na krześle, gdzie przeniesiemy swoją uwagę na te górne partie ciała, czyli szyję, ramiona, klatkę piersiową, kręgosłup, nadgarstki. Będzie to świetna praktyka, jeżeli dużo siedzisz przed biurkiem, przy komputerze i właśnie chcesz sobie zrobić przerwę. Także usiądź sobie wygodnie, wydłuż kręgosłup, opuść ramiona, możesz sobie zamknąć oczy i przenieść swoją uwagę na oddech. Weź kilka głębokich, długich oddechów. Okay. I powoli otwórz oczy. I zaczniemy sobie od razu od krążenia głową. Możesz robić takie półokręgi, jak ja tutaj robię, a możesz też wybrać opcję robienia całych okrążeń głową. Już jak czujesz, jak uważasz. Czyli głowa przechodzi od jednego ramienia do drugiego. Ok, i zatrzymaj się teraz na lewej stronie, czyli przenieś swoje lewe ucho w stronę lewego ramienia. Prawa ręka jest wyciągnięta w prawą stronę, możesz chwycić się prawej krawędzi krzesła, a lewą dłoń przenieść na prawe ucho. Jeżeli chcesz nieco bardziej pogłębić to rozciąganie. I oddychamy. Ok, głowa do centrum i przenieś ją w drugą stronę, czyli przybliż swoje prawe ucho do prawego ramienia. Lewa ręka jest wyciągnięta w lewą stronę, możesz się chwycić lewej krawędzi krzesła. Prawa ręka na lewe ucho. Oddychamy. Odwiedź prawe ramię z dala od prawego ucha. Ok, i rozluźnij. Ramiona idą do góry wraz z wdechem. I z wydechem wyciągnij się w prawą stronę, przenieś lewą rękę nad głową. Prawa ręka, możesz się właśnie chwycić prawej krawędzi krzesła. Wdech ręce do centrum i wydech lewa strona. Wyciągnij całą prawą w tym przypadku część ciała. Wdech, ręce do centrum. Wydech, skręć się w prawą stronę, czyli przenieś prawą rękę za siebie. Jeżeli masz oparcie, możesz się chwycić za właśnie oparcie krzesła. I lewą rękę przenieść na prawe kolano, skręcić mocno kręgosłup w prawą stronę. Wdech, wróć do centrum i wydech, skręć się w drugą stronę. Super.
Wdech, przenieś ręce do centrum nad głową i wydech, ugnij prawy łokieć i możesz tutaj przenieść sobie lewą rękę na prawy łokieć, dociskając leciutko ten łokieć do dołu, lub przenieś lewą rękę, uginając lewy łokieć za sobą na plecy i starając się uchwycić prawą dłoń lewą dłonią. Czyli zrobić taką klamrę. Okay. Tutaj wykorzystujemy sobie ręce z pozycji Gomukhasana, czyli krowiego pyska. Ok. I rozciągnij ręce do boku. Przenieś sobie tą prawą rękę wzdłuż klatki piersiowej i zaciskamy i prostujemy palce u prawej dłoni. Ok, teraz robimy takie okrążenia prawą dłonią w jedną stronę i w drugą stronę. Opuść sobie prawe ramię z dala od ucha, a lewą ręką przyciskaj prawy łokieć w stronę klatki piersiowej. Ok, i zmienimy sobie teraz stronę, czyli wyprostuj lewą rękę nad głową, zegnij sobie lewy łokieć, tu możesz sobie przenieść prawą dłoń na ten lewy łokieć, przyciskając go do dołu, lub przenieść prawą dłoń za sobą, uginając prawy łokieć i starając się uchwycić swoją lewą dłoń prawą dłonią. Otwieramy tu pięknie klatkę piersiową. Postaraj się nie spinać ramion, żuchwy. Wszystko jest tutaj rozluźnione. Ok. I wyciągnij ręce do boku. Przeprowadź lewą rękę wzdłuż klatki piersiowej, prawą ręką przyciskając lewą dłoń do klatki piersiowej i tutaj na początku prostujemy i uginamy lewe palce u lewej dłoni. I okrążenia w jedną stronę, w drugą. Tutaj również pamiętaj o tym, aby opuścić to lewe ramię z dala od ucha. Zmień sobie stronę okrążeń. Ok, i naprzemiennie teraz dociskamy ręce do klatki piersiowej i wyciągnij ręce do boku. Zrobimy sobie teraz ręce z pozycji orła, czyli przenieś sobie prawy łokieć pod lewy i spróbuj złączyć dłonie, zaplatając je tak. I leciutko, jeśli chcesz, możesz unosić i opuszczać łokcie do góry. Ok, zmieniamy stronę, czyli teraz lewa ręka jest pod prawą i znowu opuszczamy i podnosimy łokcie do góry. A jeżeli chcesz, możesz sobie zostać w pozycji nieruchomej.
Ok, i rozluźnij, rozciągnij ręce do boku. Zrób sobie jedno okrążenie ramion do tyłu, drugie. Wyciągnij szyję, rozluźnij i tutaj teraz porozciągamy sobie przez chwilę nadgarstki, czyli wyciągnij lewy nadgarstek, możesz sobie przenieść, jeśli chcesz, jeśli możesz, lewe palce na lewe udo lub po prostu wyciągać na nadgarstek tak przed sobą. Ok, rozluźnij, zmień dłoń. Czyli teraz rozciągamy prawy nadgarstek. Ok, i rozluźnij. Będziemy się teraz przenosić do pozycji, która wymaga przeniesienia się i odwrócenia się na Twoim krześle. Jeżeli masz oparcie, usiądź sobie tak, żebyś była przodem do oparcia. Czyli musisz przełożyć nogi przez tą dziurę. I zaraz tu zobaczysz na filmiku, jak ja to zrobiłam. Tak, żebyś był przodem, żeby klatka piersiowa była przodem do oparcia. Tutaj daję Ci sekundkę na zmienienie tej pozycji. I robimy teraz takie krążenia całym tułowiem w prawą stronę. Możemy uchwycić się, najlepiej, żebyśmy się uchwycili właśnie tego oparcia swoimi rękoma. Miednica tutaj też trochę się rusza, pracuje, ale ruch jest przede wszystkim w naszym tułowiu. Ok, i zmieniamy stronę. Czyli teraz robimy krążenia w lewą stronę. Możesz to robić szybciej, możesz to robić wolniej, tak jak czujesz. Ok. Teraz będziemy robić taką wariację cat and cow, czyli krowy i kota, na siedząco. Tak, czyli z wdechem. Wypychamy klatkę piersiową do przodu, podnosimy wzrok i głowę do góry i wraz z wydechem zaokrąglamy kręgosłup, podwijamy miednicę, a brodę przyciągamy do klatki piersiowej. Czyli tych wariacji kota i krowy jest tyle, ile sam możesz wymyśleć.
Ok, teraz przenosimy się tak, aby nasze plecy były na siedzeniu, czyli opuszczamy nasze plecy w dół, kładziemy je na siedzeniu, siedzisku naszego krzesła. Rozluźniamy głowę do dołu, możemy sobie wyprostować nogi, możemy zostawić je ugięte w kolanach, mając stopy na podłodze. No i wyginamy nasz kręgosłup do tyłu, na tyle, ile możemy, chcemy, czujemy się. Możesz się przytrzymać rękoma krzesła, właśnie nóżek krzesła na tyle, ile możesz. I oddychamy głęboko. Pięknie nam się tutaj rozciąga klatka piersiowa, szyja. Ok, i powoli podnosimy się do góry, kręg po kręgu. Wyprostuj kręgosłup. Ok. I teraz jeżeli chcesz i masz, możesz sobie przenieść koc lub jeżeli twoje oparcie jest na tyle miękkie, że możesz na nim położyć swobodnie łokcie, to jak najbardziej po prostu przełóż te łokcie na swoje oparcie. I przenosimy się teraz już do tej bardziej relaksacyjnej części naszej praktyki i będziemy masować na początku swoją twarz, skronie. Możesz tu sobie zamknąć oczy. Jeżeli masz związane włosy, rekomenduję, abyś je teraz rozpuściła, tak żebyśmy mogli też pomasować całą swoją głowę. Właśnie tak swobodnie, żeby nic nas nie uciskało, nie blokowało. Okay. Powoli, delikatnymi ruchami masujemy swoje skronie. Tak jak czujesz. Puszkami palców możemy delikatnie uderzać w czoło. I później już zaczynamy masaż głowy. Tu już nie musisz być aż taki delikatny. Możesz śmiało masować mocno swoją głowę, skórę głowy. Ale zresztą pozostawiam to Tobie, zrób to tak, jak czujesz na dzień dzisiejszy. Okay.
Nie zapomnij o żadnej części swojej głowy. Czyli góra, tył, boki, dół. Okay. Teraz znowu przenosimy się na swoją twarz, czyli przesuwając się w dół, w stronę policzków, żuchwy. Masujemy, uciskamy, masujemy policzki, brodę, całą twarz. Możesz już teraz zmniejszyć te naciski, powoli odpuszczając ręce, kończąc nasz masaż. Możesz przenieść ręce i zawisnąć sobie właśnie na swoim oparciu, dokonać kilka wdechów i wydechów, kolejnej i ostatniej relaksacji. Z tej pozycji możesz sobie świetnie znowu zawiązać włosy, tak jak ja to robię. <laughs> I dziękuję Ci bardzo, bardzo, bardzo za tą dzisiejszą praktykę, ekspresową praktykę jogi na krześle, skupiającą, rozciągającą, mobilizującą całą górną partię naszego ciała. Mam nadzieję, że będziesz korzystać z tej krótkiej praktyki. Życzę Ci powodzenia. Trzymaj się ciepło. Do zobaczenia. Dzięki. Pa!